Teraz nie wiem, czy tą grę trzeba skończyć na raz, bo może trzeba ją skończyć na raz. Eee, o, dziękuję, mnichu. Eee, nie no, logika tej gry normalnie mnie rozwala. <laughs> Ta gra nie ma logiki. <laughs> Okej. Okej. Kim jesteś? Hello. Aha. Ten koleś się mnie boi. To jakaś odmiana miła. Po tym, że wszystko chce mnie zjeść. Coś mu zabrałam, jakieś zepsute wiadro. Aha, i to można przesunąć w ogóle. Tylko jeszcze nie wiem po co. Mogę zabrać mu mięso. Może trzeba mu zrobić jakiś posiłek. Ja mogę tu zejść? Wow! Skaczące grzyby. Trampolina. Może się nie boimy, że to zasadzka. A, tu trzeba pewnie wiadro zawiesić. Dobra. A co jest dalej? Aha, tu trzeba jakąś ofiarę złożyć chyba. Jezus. Aha, ja tym wiadrem zgasiłam to. Ale myślałam, że mam coś upiec. Dobra, to jest dziwne. Bo tu mogę tylko... Chyba, że to mam se podstawić i wskoczyć tam na górę, ale... Ale nadal jest za wysoko. Te dźwięki. Bo obiadek mu trzeba ugotować. Duszno, najwyżej mi robaki nalecą. No. To jest najgorsze po prostu, jak się nie ma siatki. Że jeszcze człowiek zdycha. Po prostu masakra. No on nie wyjdzie, jak ja jestem tak blisko, nie?
Hmm, wydaje mi się, że to jest coś powiązanego, ale... I po co ja zgasiłam w ogóle to ognisko? Może potrzebujemy więcej wody. Zanim wezmę tą wodę, to jeszcze tutaj podejdę. Nie, on tu nic nie chce zrobić. No i tu też mi nic nie podpowiada. Jakby ta gra nie ma nawet za bardzo systemu podpowiedzi, bo bohater nic nie mówi. Czasami mu się te obrazki nad głową pojawiają, że coś tam należy zrobić, ale poza tym to, to nie za bardzo jest tu jakiś system podpowiedzi. Aha, patyk z dupy, nie? Tak mówię, a kliknę, bo coś wystaje, wydaje mi się, że to coś ważnego. No i proszę bardzo. A te, czekaj, zaraz, może te grzyby fioletowe też się da zebrać. No właśnie. A, i on coś wygrzebał tym patykiem, zebrał węgiel. Fajnie. <laughs> Włączony klimator prosto na mnie. Ojej, kill, kij, będę chory. <laughs> Kij się okaże, że ognisko było potrzebne. Patyk z dupy, taki trochę śmierdzący. Oj tam, oj tam. No dobra, nazbieraliśmy dziwnych rzeczy. Jakiś kamień runiczny. Ale po co mi to? Aha, bo on grzyba tu daje, żebym ja mogła tu wskoczyć. A tylko ja muszę go podrosnąć. Chyba. Podlać go trzeba. Nie da się z tym nic zrobić, z tym stworem. Igłę mogłam sobie zabrać. <laughs> Przychodzę go, gościa w domu, okradam z wszystkiego. A mogę tą czaszkę zabrać? Nie. No dobra. Właściwie to ci bracia nawdychali, pozjadali grzybki, których nie mieli i teraz mają halucynacje. Pewnie tak było. Jezus. No dobra, po, ale po co mi igła? Tu na wszystkim trzeba ten Z klikać, bo po prostu yy, ta gra nie informuje. Czy mi jest jeszcze woda potrzebna?
A, i on tu ten kamień... O Boże, się dziabnął. Ten kamień tam położył. I złożył ofiarę. Super. Świetnie. Świetny plan w ogóle, żeby odzyskać brata, nie? Złóżmy ofiarę, yy, upuśćmy sobie trochę krwi na jakimś dziwnym ołtarzu, a nuż się uda. <laughs> Wszystko robi się jednym przyciskiem, no. <laughs> Cześć, Kejtea, hejka. Ritual sacrifice. O, machanko dla kąsacza, proszę bardzo. Machu, machu. Machu, machu. A nie, to niedobrze, że zaczęło zacinać. Idziemy w portal dziwny. Jezus Maria, jakaś wiedźma. Bo on jest kaszojadem, wie jak ma odprawiać rytuał ofiarny. No właśnie. Mhm. O nie. Ta wiedźma pewnie mnie zeżre, prawda? <laughs> Jak mnie przytuliła. Właśnie robię krokodyla z włóczki. O, to urocze. Hmm. O, tu się mogę schować. O, wow! Ale widzę tylko szafę. Nic więcej. Ona tu pójdzie. Więc ja będę mogła tędy. Tutaj nie mogę nic zrobić. E, dziękuję, Dima, za followka. Witam cię serdecznie. A, i tu zeszłam na dół. Okej. Okay. <gasps> Pur, pur, pur. Gdzie to tak pur, pur robi? Klikam wszędzie ten przycisk, ale tu nic się nie da zrobić. Ona ma grzyby nad łóżkiem. A bo tutaj jest kotek, on śpi pod stołem i mruczy. O! Pur, pur, pur. Dlaczego nie można petać kota? Ja wymagam, żeby w każdej grze, w której jest kot, było petanie kota, no. Ale to słodkie jest. Zwłaszcza, że on mruczy tylko jak ten tu stoi. Hej, Kadima, całkiem w porządku. A u ciebie? Mam nadzieję, że nie będziemy robić krzywdy kotu. No, też mam nadzieję. Hmm. O, zabrałam jej kociołek.
Tylko co ja z tym kociołkiem mam zrobić? Hmm. O, tu jej coś zabrałam. Jakieś krzesiwo. To może zapalimy w kominku. Aha. O, dobra, udało się. Fajnie. E, gotujemy jakąś zupę. <gasps> Oh my god! Skąd ja mam wiedzieć, jakich grzybów mam użyć? Nie wierzę. Wiedźmy zawsze mają kota, <laughs> tak. Ten ekran wygląda jak stara gra sąsiedzi z piekła rodem, jak się chodziło po domu i psociło sąsiadowi. Eee, łomatko w czwórkę? Ja nawet nie wiedziałam, że czwórka wyszła. W sensie zależy czy... Nie wiem, bo tam była... Jakaś część wyszła, która nie ma numerka. No ja na razie gram pierwszą, bo nie grałam żadną. Więc nie wiem. Znasz się na grzybach? Nie. Normalnie MasterChef, zaraz wyskoczy Gordon Ramsay. Wzięłam jakiś grzyb i wsadziłam. A, tutaj jest nad tym łóżkiem. To pewnie te grzyby trzeba. Jakiś niebieski, żółty i e, czerwony. No to już schrzaniłam, bo wzięłam jakiś inny. Da się to zresetować? Hmm, może to się samo resetuje. Niebieski, żółty i czerwony. Tu jest niebieski. No, chyba dobrze. Yy, żółty to będzie ten. I czerwony. Yy, ten? Gdyż ten jest trochę jaśniejszy. Może ten bardziej. Okej. Chyba coś zrobiłam. Że potrzebuję jakiegoś naczynia na to.
Nie musisz umrzeć. <laughs> Dobra, poczekajmy, aż ona się tutaj przetelepie. Dziwne, że się nie kapnęła, że coś jej tam zniknęło w ogóle z tego stołu, nie? Nie! Wraca tu! Nie! Kurde. No nie, wszystko od nowa. Kurczę. No to jest trochę zrąbane. Nie, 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 nie. O, tu mogę od razu wziąć to. Eee, stara jest, co on się tam będzie przejmować. Szybko, złaź na dół. Tak, pur, pur, pur. Eee, dobrze, niebieski, żółty, czerwony. Niebieski, żółty, czerwony. No, trzeba to perfekcyjnie rozegrać. Nie lubię tak, jak nie ma jakichś takich checkpointów po drodze. Jest trochę problem, bo on tu nic innego nie chce zrobić. Więc no, musi być jakaś... Tu, tam, tu ma jakieś flaszki na górze, no. Muszę poczekać, aż ona będzie w tym trzecim pomieszczeniu. Głosuję za zabraniem kota z nami. No właśnie. Powinien kot iść z nami, zdecydowanie. No, teraz robi tu. Teraz mi się wydaje, że będzie tam szła. Mhm. Nie! No nie da się, no kurde, no. Jak ona mnie zauważy, to już jest lipa. Mm, nie wiem, co ja mam zrobić po zrobieniu tego napoju.
Hmm. To będzie męczący fragment, coś czuję. Dobra, zabieraj to, zabieraj to. No za niedługo tę sekwencję będę znała na pamięć. Nie powinien tego pomieszać na przykład, czy coś. Ta wiedźma ma ten klucz na sobie. Musimy się jej pozbyć. Nie da się zamienić tych kotłów. Aha, ale, ale on nie chce go wziąć ze sobą. To jest problem. Nie, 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 nie. Kurde, źle, źle, źle. No. Ja pierdzielę. Się musisz wrócić do pierwszego pomieszczenia, ponieważ twórcy gry muszą nas pomęczyć. No to możliwe. Bo tutaj są jakieś te wiszące butelki, więc może... Może te wiszące butelki potrzebuję. No, to też fakt, że po coś się to odsłania. No mam ten pogrzebacz, ale klikałam tam przy nim i w sumie nic się nie dało z nim zrobić. Hmm. Niebieski, żółty, jasno-czerwony. No, tu klikałam ten pogrzebacz, ale właśnie nic się nie da. Teraz jest w tym ostatnim pomieszczeniu. Czyli utknęliśmy, znaczy no troszkę, jeszcze bym próbowała z tymi butelkami tam w tym pierwszym pomieszczeniu, ale muszę tam dotrzeć. Co jest trochę problematyczne, bo nie wiem, w którym momencie ona się cofa do tego pierwszego pomieszczenia. Teraz nie.
Teraz chyba będzie szła tam. No. Teraz muszę zamknąć się w szafie. Odczekać. No właśnie ten pogrzebacz to nie. Niestety się nie da nic z nim zrobić. No on tu nie chce nic zrobić z tym. Więc to też nie to. Tu on się zastanawia pięć godzin, kurde, nad tym. Co ja tu mogę zrobić, no? Wydaje mi się, że coś muszę tam na górze. No, żeż... Dobra, już nie będę ryzykować. Jeszcze sobie poklikam tu, ale... Hmm. Czuję rozwiązanie, albo będzie głupie, albo jakiś bug, bo rzeczy do klikania to my milion nie mamy. <laughs> Znaczy nie sądzę, żeby był jakiś bug. Raczej coś, o czym nie pomyśleliśmy. Pewnie jest coś, wiecie, co trzeba kliknąć, a on się ustawia do tego milion. No tutaj chyba nic nie ma w tym pierwszym pomieszczeniu. Więc jeszcze istnieje szansa, że w tamtym, ale no nie wiem, kurde. No to dziwne, że nie możemy tego kociołka wziąć i po prostu wlać jej do tego, co ona tam pichci. Pięć godzin tam włazi. No on tu się zastanawia i nie wie, co zrobić z tym. No kurcze pieczone.
Aha! Nie mam pytań. Ta gra ma czasem takie e, rozwiązania, że po prostu ciężko się domyślić, o co chodzi. No to był klucz. I do czego ten klucz? Bo na pewno nie tutaj. On będzie do tego pierwszego pomieszczenia, do tego okna pewnie. No wskoczyłam na łóżko, poduszka spadła i okazało się, że pod nią był klucz. Nie mam pytań. Dobra, do szafy. Żeby tylko nas nie złapała teraz. No. I tu jest taki flakonik. To jest, to jest nie okno w ogóle, tylko jakaś szafka, nie? No i tu dopiero jest flakonik. Ja pierdzielę. Hmm. <laughs> Nie! Jak ona mnie zauważyła? No nie wierzę w to. O! Boże, pięć godzin później. No, ten motyl tam jest. Ja walę. Ech. No i od nowa. Albo dobra, w sumie mogę to zrobić później. Najpierw lepiej mieć z głowy jakby ten flakonik. Bo zaraz znowu gdzieś wpadnę i będzie tyle z tego. Dobrze, miłej gierki, Row Pristine. Trzymaj się i dobrej nocki. Potrzebne nam very specific naczynie, kiedy leży milion garnków i dzbanków dookoła. No, jest trochę mało logiczne.
A nie, bo ja zostawiłam tą szafkę otwartą. Wiecie? Ona zauważa tą szafkę otwartą i dlatego... Kurde. No w sumie logiczne, ale no... O, to jest bolesne. <laughs> Dobra, najpierw idziemy zrobić to. Ale fajnie, podoba mi się klimat w tej grze. W sensie, no... Nie wszystko tu jest takie proste i banalne, ale... Ale jest fajny klimat tych postaci i tych miejsc. Dobra, teraz nie powinna zauważyć niczego, nawet jeżeli ta zasłonka jest odsłonięta. Tak mi się wydaje przynajmniej. Go na głośno tupie w ogóle. <laughs> Kojarzę odrobinę z grami Submachine. Yy, a jakie to? O, teraz nie zauważyła. Dobra, bierzemy te grzyby. Dobra, napełniliśmy flakonik. I teraz chyba musimy jej podstawić, tak mi się wydaje. Albo jej tu dolać. O, dobra, dolaliśmy. I teraz liczmy na to, że umrze.
Nice. Alchemist. Osiągnięcie, nice. Dawaj klucza, wiedźmo. I w ogóle mamy jeszcze ten flakonik, więc kogoś jeszcze możemy uśmiercić. Fajnie. No, w czasach, kiedy grało się w gry przeglądarkowe po różnych stronach. Aha. Wyspa gier i tak dalej. To było też taki mroczny point and click. Bierz kota. No właśnie nie... Już się nie da. Wydaje mi się, że się nie dało wziąć kota. To jest trochę smutne, ale no. O. Jest ten... Aha. Coś wzięłam z dziupli. Jakieś żółte jajko. I fleta. Mm, mogę grać na flecie. Jakiś tajem... O Boże! Znowu jakiś stwór. Okej. Chyba go uwolniłam z więzienia. Aha. <laughs> Naprawdę położyłeś się i poszedłeś spać. <laughs> Okej.